Moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Poke Collectibles. Ja nazywam się Red, a dzisiaj otworzymy sobie klasycznie nowe wydanie z One Piece'a, najnowszy secik, moi drodzy, OP08. Dwie legendy, ponieważ tak się nazywa ten secik. Między innymi do wydropienia jest tutaj Rayleigh jako manga. Czy uda nam się to zrobić? Przekonajcie się dzisiaj o tym sami. Zanim jednak zaczniemy, klasyczna i krótka przypominajka. Jeżeli podoba wam się content, który tworzę, nie zapomnijcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem, tak aby algorytm YouTube'a nam trochę dopomógł i zaczął lepiej pozycjonować nasz kanał. No i jeszcze jedna ważna kwestia, otóż dla wszystkich miłośników serii One Piece mamy takie oto nowe mystery paczki, moi drodzy, gdzie wydropić możecie równie ciekawe rzeczy, tak jak to jest zresztą w angielskich mystery packach. Atakujcie szybko, ponieważ jest to gorący towar i szybko w chwili obecnej nam schodzi ze sklepu. Tak więc, moi drodzy, nie ma dalej co przedłużać. Let's go! Otwieraliśmy sobie OP05, 06, 07, no i w końcu nastał czas na 08, czyli najnowszy set w chwili obecnej, jaki jest do otwarcia z One Piece. Oczywiście, jeżeli niektórzy z Was otwierają na przykład japońskie sety, no to jest już w chwili obecnej również do zakupu możliwy. Można zakupić PRBK 01, jak i nawet 09, ale my dzisiaj, moi drodzy, nie o tym. My dzisiaj skupiamy się na tym secie. Dwie legendy, Two Legends, czyli mamy 24 boostery zawarte w takim booster boxie. Każdy boosterek ma 12 kart. Najdroższa karta, którą możecie wyciągnąć z setu, jest to Silver Rayleigh, Rayleigh Silvers, <laughs> dokładnie tak, odwrotnie. Z tego co widzę, jeszcze macie piękną kartę Portgasa, D-Ace'a oraz Bonnie Jewelry, jak i Pudding Charlotte. Moi drodzy, lecimy z pierwszym boosterkiem. To możemy sobie na bok odłożyć tak, żebyśmy mieli wolną matę i lecimy Hamlet, Bibi, Charlotte Angel. Mamy tutaj Pekoms, Giovanni, Sweet Pea, Sweet Pea, Charlotte Oven, Concelot, Robson, mamy S-Hawk oraz Tony Chopper. Pierwszy dropik i od razu wlatuje, słuchajcie, nam lider w alt arcie. To jest dopiero fajny start, fajny początek takiego oto openingu na tym kanale. Zobaczymy, czy będziemy mieli good boxa i będą aż 3 dropy zawarte, ale nawet jeżeli nie, to i tak jestem już bardzo, bardzo szczęśliwy. Może uda nam się jednak coś fajnego tutaj jeszcze uskutecznić, zobaczymy. Jeżeli chodzi o drop rate, moi drodzy, Ma się to tak w One Piece, jak i również w Dragon Ballu, że na taki cały booster box macie gwarantowane dwa dropy. Jest to zazwyczaj Secret Rare'ka oraz Alt Art albo dwa Alt Arty, a jeżeli macie na przykład Good Box, bo takie również się zdarzają, to mogą być nawet zawarte trzy dropy, czyli macie na przykład dwa Alt Arty oraz jedną Secret Rare'kę, ale zobaczymy, wszystko się okaże w praniu, co tutaj będzie. Mamy Abelandra, S-Bear, Tristan, Heliceratops, jest i Ulti, Namul, Kuro Marimo, mamy Robsona, Inu, Rashi, Dalton, słuchajcie, Electrical Luna i to jest nasza karta typu Rare. Krótkie ogłoszenie parafialne, jeżeli chcielibyście gradować swoje karty Pokémon, One Piece, Lorcany, Dragon Balla, Weiss Schwarz i tak dalej, i tak dalej w PSA bądź w Beckecie, to możecie skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. Trzeci boosterek, moi kochani, tak więc szykuje się całkiem zacny opening. Zobaczymy również, ile SR-ek będzie. SR-ek chyba z tego, co mi się wydaje, jest 7 na cały booster box. Jest Tristran, mamy Burn Bazooka, Roddy, Kuro, Marino, Garchu, Shepshit, Charlotte Bruli, Charlotte Katakuri oraz Snake. Jest to nasza pierwsza SR-ka z tego booster boxa. SR-ki, moi drodzy, tak, to są dropy niższych tierów, tak można je zaliczyć, ale są również SR-ki, które są parę złotych warte. Ja nie miałem zbyt dużo doświadczenia, jeżeli chodzi o openingi 0,8, nie było tego jakoś zbyt wiele, więc będziecie widzieć wartość tych kart na pewno na dole po lewej stronie. Ja będę później jeszcze, tak jak mówię, sprawdzał faktycznie, czy były jakieś tutaj topowe dropy, czy nie. Mamy Black Maria, Maria, Black Maria, Czarna Maria, moi drodzy, Czarna Maria. A my lecimy z kolejnym boostereczkiem. Fajnie wchodzi. One Piece jest to naprawdę mała, taka mała, fajna odskocznia, jeżeli chodzi o karciankę. Dla siebie osobiście lubię otwierać One Piece'a, jeżeli na przykład za dużo już mam, no, Pokemonów tutaj, doświadczenia z Pokemonami. Jest to naprawdę taka fajna, mała odskocznia, tak samo jak Dragon Ball. Dragon Ball również u nas będzie niedługo na kanale. Będziemy startować z FB02, potem FB03, jeszcze do jedynki wrócimy. Muszę ją <laughs> zamówić, ponieważ nie mam. Mamy na sklepie, tak, mamy na sklepie FB02, 03. W chwili obecnej otwieramy się na coraz więcej karcianek, ale jeżeli chodzi o FB01, no to przegapiliśmy ten moment. Cieszę się, że Bandai wyciągnęło jakieś lekcje, wnioski, odrobiło tutaj prace domowe, tak jak zrobili to z One Piece'em i podobnym schematem właśnie również teraz wchodzi Dragon Ball. Przed chwilką mieliśmy kolejny dropik, Tony Tony, The Chopper, mamy X-Drake, Namul, Kalgara, Edward Weevil, Charlotte, mamy Concelot, Electrical Luna oraz, moi drodzy, Jack. Może nie Daniel, ale Jack. OP08 jest w chwili obecnej chyba tym mniej popularnym setem. Ludzie albo jakoś nie czują tej mangi, która tutaj jest zawarta. No wiadomo, że Boa zrobiła większą furorę. Zoro również w OP06 zrobił większą furorę. Rayleigh jest ok, tylko wiecie, o co chodzi. To nie jest jakoś taka chyba zbyt popularna postać. Na pewno taka, która może konkurować z pozostałą ilością tutaj fajnych takich artworków, które były zawarte w poprzednich setach. OP09 już mogę wam zdradzić, że to będzie potężny set. To będzie naprawdę konkurent w chwili obecnej tego, co mamy z OP05. Czy to będzie tak samo mocny set? Jest szansa, ponieważ Roger, złoty Roger, który jest zawarty i w japońskim secie, kosztuje ponad 5000 dolarów. Tak jest, moi drodzy, złoty Roger tyle kosztuje. Za tym idzie również popularność tych setów. No i oczywiście jest inny aspekt, tam macie wiele mang. Można to powtórzyć, jeżeli chodzi o angielski set. Prawdopodobnie karty będą zawarte te same, ale zanim dojdziemy do OP09, jeszcze jest przed nami PRB 01, który musi być również wydany w wersji angielskiej. Japoński po prostu set robi furorę w chwili obecnej. Już setki booster boxów otwieraliśmy u nas na kanale, na breakach. Po prostu zabawa jest totalnie przednia. Mamy Edward Newgate, jest to nasza SRK. Połowa booster boxa za nami. A ja się cały czas pytam, gdzie nasza manga? Gdzie ten Rayleigh? Mamy Charlotte Cracker, Esbir, BB, Drum Kingdom, Nitro, Giovanni. You can't take our king this early in the game. Mamy Burn Blade, Concelot, Król, Charlotte Paring oraz Queen jako karta w slocie Rare. Musicie również też być tego świadomi, że powolutku zmierzamy do końca ery z kartami typu manga. W chwili obecnej już z OP9 możemy obserwować karty Most Wanted, które będą Taką nową mangą można to określić w nowych dodatkach. Za tym idzie oczywiście to, że cena kart tych może się zmienić. Mangi mogą pójść do góry. Ludzie się obawiali, że jak wyjdą PRB-ki, przecież w PRB-kach są inne mangi, są wszystkie mangi zawarte przez Godpacka, zawartego właśnie w tym secie, to nagle wszystkie mangi zejdą na dół cenowo. Tak się nie wydarzyło, ponieważ drop rate Godpacków jest absolutnie brutalny. Moi drodzy, mamy Silvers Rayleigh. Jest nasz alcik. Szkoda, szkoda, że nie w mandze. Dokładnie gdyby to była manga, moi drodzy, to byłoby grube zwycięstwo. Mamy, słuchajcie, drugiego dropa. Nie jest to zły drop, jest to naprawdę ładny drop. Oczywiście, tak jak mówię, 0,8 nie ma w sobie jakichś nie wiadomo jakich altów zawartych. Oprócz dwóch, trzech kart, które się tutaj znajdują w tym secie, można po prostu, jeżeli nikt nie zbiera tego setu, skipnąć go spokojnie i zbierać manę. A, to jest nasz Don, ok, to jest nasz Don, karta typu rare. Można spokojnie zbierać, jak to tutaj lubimy określać na kanale, manę na kolejny set, jakim będzie albo PRB, albo będzie to właśnie OP09. Złoty Roger, swoją drogą ze 09, drop rate, moi kochani, 1 na, uwaga, tu was zaskoczę, 30 tysięcy paków. Czyli będziecie mieli sporo do otwierania, ale za tym idzie również cena Rogera, ponieważ Złoty Roger, moi kochani, jako Black Label, dokładniej, jako Black Label w BGS-ie 50 tysięcy złotych. Po tyle chodzi Złoty Roger na aukcjach. Co prawda populacja jak na razie jest chyba tylko jednej karty. Finalnie i tak rynek decyduje, po jakich cenach się sprzedają takie karty. Mamy, słuchajcie, kolejnego Silver Rayleigh. Mamy jednak Secret Rare'kę, więc mieliśmy znowu bardzo dobrego booster boxa, tak zwany good box. 3 dropy na cały booster box. To jest to, co człowiek chce w zasadzie zawsze mieć w swoim booster boxie, więc nam się udało. Jestem bardzo zadowolony już z tego booster boxa, więc może nie manga, tak? Ale nie mam jakoś, ja osobiście nie mam jakoś wysokich oczekiwań, jeżeli chodzi o One Piece'a, bo i tak zbieram to dla artów, jakie są zawarte. Te arty są przepiękne, po prostu są boskie. To jest, tak jak mówię, zawsze miła odskocznia od Pokemonów. Jeżeli Pokemony trochę tak przedawkujemy, chociaż ciężkie jest to, bo Pokemony nadal potrafią zaskakiwać już tyle lat i nadal się tak fajnie i miło je zbiera, to fajnie popatrzeć na jakieś inne ilustracje. I tutaj One Piece się tak świetnie właśnie uzupełnia. Mamy Dalton jako kartę holograficzną, holograficzną rerkową. Ostatnie trzy paczuszki, które mamy do otwarcia. Charlotte Poir, Shishlan, Charlotte Poresporo, Esbir, Basil Hawkins, Baron Tamago, X-Drake, Nekomamushi, Jinbe, Edward Weevil, Queen oraz Jewelry Bonnie mamy jako kartę Special Rare. Muszę wam przyznać, że jestem bardzo zadowolony z tego boxa. Naprawdę nie spodziewałem się, że to będzie kolejny box, w którym będę miał 3 dropy z rzędu. Jeszcze się chyba nie zdarzyło, żebym otwierał boxa i w tym boksie byłby tylko alt oraz Secret Rare'ka albo dwa alty. Nie, zawsze jesteśmy miło zaskoczeni. Tym razem jeszcze dodatkowo mieliśmy lidera w alcie, Tony Tony Chopper, bardzo fajny stworek, więc no lepiej być nie mogło. No mogłoby być lepiej, manga mogła <laughs> być zawsze albo jakaś karta promocyjna, ale i tak nie jest źle. Słuchajcie, kończymy Donem. Jest to ostatnia karta z tego setu. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że przypadł on wam do gustu, a my widzimy się już niedługo w kolejnym.